Mamy minus 3 stopnie, a jest na liście ponad 200 osób, które musieliśmy szybciej zamknąć, bo się skończyły medale.
Promujemy las, promujemy naszą gospodarkę, promujemy nasz teren. Jest to impreza cykliczna, składa się z 4 etapów. Jest to bieg na odległość 5 km. Jest to trasa dla każdego. Zaczynamy to w okresie zimowym, w grudniu pierwszy raz, drugi etap jest w styczniu, trzeci w lutym, kończymy w marcu.
Ciężko ogólnie, bo ślizgo jest, trzeba uważać. Myślę, że trzeba mieć dobre buty, ja akurat dzisiaj płaska podeszwa, więc trochę ciężej, ale fajnie, że dobiegłem i z tego się cieszę.
Bardzo fajnie, przyjemnie. Lubię biegać w taką pogodę. Taka potrzeba. Odkryłam, że to jest to, co sprawia mi przyjemność i po prostu nie biegam jakoś pod okiem trenerów, tylko po prostu rekreacyjnie.
Planujemy też rodzinnie biegać, więc może kupimy wózek biegowy, więc może się uda w trójkę biegać.
Da się. Ja, jak widać, wyglądam i też biegnę. Także są tu takie osoby, które zawodowo nie biegają, czy nie biegają na 10 km, ale 5 potrafią, przychodzą, spotykają się, później jest ognisko, zupa.
Co najważniejsze chyba w tych dzisiejszych czasach to jest integracja, tak? Ludzie chcą pobyć sobie razem, przespacerować nawet, bo nie mamy tylko tu biegaczy, ale mamy osoby, które chcą tylko przejść w doborowym towarzystwie, a na końcu usiąść, zjeść kiełbaskę upieczoną na ognisku, wypić ciepłą herbatkę i to była nasza myśl przewodnia, że bieg to jest dodatek do inicjatywy integracji społeczności.